Cześć, z tej strony Kinia. Dzisiaj na szybko nagrywamy sobie y, takie typy nauczycielów jako iż rozpoczął się rok szkolny. Robię sobie y, z tego wielką krzywdę, bo nienawidzę szkoły. Jeśli chodzi o matmę tylko. Ale nawet fajna jest. Teraz tak sądziłam. Ale nie, o, nie mat mnie dzisiaj tutaj, ale. O tym. O typach nauczycielów. Przedstawię wam pięć typów nauczycielów, których nienawidzimy. Więc zaczynajmy! Nauczycielka, która. Ciągle was upomina. Jeden. Wszyscy wchodzić do klasy? Nie upominam. Siadać na swoich ławkach? Na żądanie. Rozumiemy się? Mam nadzieję. A proszę pani, a będziecie sprawdzian? Po co ty się dziecko pytasz? Siadaj do ławki. A proszę pani, co nie podniosłaś w ogóle ręki? E, przepraszam. No, to nie wystarczy. Dzień dobry. Za cicho. E, dzień dobry. No, tak dobrze. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę nie krzyczeć w sali. Chciała pani sama głośniej. Ale aż tak! Typ nauczycielki, która zawsze stawia Wam jedynki. Za każdym krokiem, nawet gdy wykonacie dobrze zadanie. Zmatmy. Dwa. Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry. Dzisiaj? Będziemy rozwiązywać sprawdzianem. Zaraz wam rozdam karteczki. Tak? E, proszę pani, a z czego będzie sprawdzian dzisiaj? Sprawdzian dzisiaj będzie z matematyki, jako iż jestem panią, która uczy wszystkich przedmiotów. Będzie dzisiaj matematyka. Jej. Więc tak, dzieci macie rozdane karteczki. Piszemy szybko. Kończyłam, proszę pani. No więc oddaj mi pracę. Oj, oj oj, od razu jedyneczka. Ale uczyłam cię przez cały miesiąc. Cały miesiąc? To ty chodzisz do szkoły. Nieważne. przecież nie chodzisz miesiąc do szkoły, co Tana. Coś mówiłaś, dziecko? Nie, nie, nie. Na razie nagramam dwa typy. E, następne trzy... Następne trzy typy nagram w następnym odcinku. Jako iż, żeby was zachęcić do łapek w górę, to pa!